No to, drodzy widzowie, przyszedł czas na naprawy kampera. Jedną rzeczą, którą potrafię, to na razie wymiana oleju, więc właśnie od tego zaczniemy. Bierzemy się za robotę. Do wymiany oleju potrzebujemy nowy filtr oleju, olej, jeszcze więcej oleju i jeszcze więcej oleju. Ten olej kupiliśmy w Grecji, bo plan był taki, żeby jeszcze przed wyruszeniem w drogę powrotną wymienić olej, ale przez to, że nie mogliśmy wymienić filtru, bo był za bardzo zapieczony, zostawiliśmy to na teraz. Mamy olej grecki oraz dokupiony jeszcze jeden litr zapasowy na dolewki. I teraz bierzemy się za wylanie starego oleju. Lecimy. Mamy śrubkę, żeby pozbyć się starego oleju z silnika. Zaraz ją odkręcimy i podłożymy tą miskę. Klucz 22. Klucz 22, grzechota. No i tyle. I to wszystko. I drodzy Państwo, i to koniec wymieniania oleju.
Koniec.
Nie mogę tego odkręcić.
Czarny kot zawsze przychodzi. Przychodzi tutaj i patrzy, czy... Chodź tu, no chodź, no chodź.
Czekaj, tu by noga weszła, nie?
Aj.
Trzeba by... Nie idzie chyba buta. Muszę założyć lepszego. Akcja z buta, podejście drugie. Z tego lepiej. Poszło. Udało się. Zrobiliśmy to. Razem wspólnie. I zaraz poleci olej. Trzeba uważać, bo jest gorący. Najlepiej przed zmianą oleju pamiętać, żeby rozgrzać silnik. Wtedy olej będzie taki bardziej rzadszy i lepiej nam spłynie z całego silnika. I poleciało. To, co trzeba pamiętać, to trzeba jeszcze odkręcić korek od wlewu oleju. I teraz, jak widzicie, zlatuje tego oleju jeszcze więcej. Można jeszcze dodatkowo podnieść trochę bagnet, żeby też tutaj odpowietrzyć ten układ. To, co można zrobić, to jeszcze go wyczyścić przy okazji, żeby usunąć stary olej ze wszystkich możliwych elementów. Razem z Ewą wyczyściliśmy koreczek, uszczelkę, pamiętajcie, że jest też uszczelka tam na dole, taka miedziana, oraz koreczek. Wszystko jest świeże, czyste, wysuszone. Na razie zakładamy, żeby nam nic nie wpadło do środka.
Bo sporo syfu jest. Sporo piachu. Dokręcamy śrubeczkę. I kluczem dokręcimy. Najtrudniejszą rzecz do zmiany, czyli filtr oleju. Ten filtr jest dosyć duży i nawet tutaj w Malborku nie znaleźliśmy do takiego filtra specjalnego klucza. Jedyną opcją zostaje przewiercenie tego filtra wiertarką, włożenie tam jakiegoś dużego śrubokręta i wtedy odkręcenie go za pomocą śrubokręta. Właśnie to będziemy teraz robić. Niech wycieknie pierw olej z tego filtra. Wrzucony. Teraz próbujemy odkręcić, ale już ręką próbowałem, nie da rady. Teraz spróbujemy z buta. O kurde, jak przekręcę i mi olej poleci, to na nowe buty z Patronite'a. Dobra, to trzeba poświęcić nogę. O! Poszło trochę. O fuck. <laughs> Ile oleju. Czarna robota. Rękawiczka. Na nogi. I kopiemy dalej. O kurde, śliskie teraz. O kurde. Nie. To się nie uda. No dobra, to ze względu na to, że pada deszcz, a sprawdziliśmy pogodę i wygląda na to, że będzie padać już do końca dnia, to skończę już to bez nagrywania, tylko pokażę wam efekt końcowy. Musiałem 3 dziury wykręcić, żeby go odkręcić. I teraz już idzie. Zobaczcie. Zobaczymy, czy jeszcze się wylewa olej. O, i to jeszcze sporo. O kurde. Zobaczcie, 3 dziury. Raz, dwa, trzy. No to montujemy nowy filtr. To, co jest najważniejsze, to trzeba tutaj tą uszczelkę oraz tą posmarować nowym olejem. Weźmiemy sobie na palec i osmarujemy tutaj uszczeleczki. Okej, okej. O właśnie, tak, jeszcze trochę. Okej, dobra. Na maksa, rękoma. Okej, mamy to. Można zalewać nowy olej. Grecki olej 10 W40. Wyprostowałem samochód, zostawiliśmy go na pół godzinki. Teraz olej już jest wyrównany. Sprawdziłem, tak naprawdę po 5 litrach jest już w połowie bagnetu, więc doleję jeszcze pół litra oleju i powinno być ok. Sprawdzamy na magnet.
I jest prawie przy max, więc jest ok. To wszystko. Czyli mamy zrobioną wymianę oleju. Teraz możemy zabierać się za następne elementy naszego samochodu. Jak widzicie, nie było to takie trudne. Można to zrobić samemu. Tylko trzeba wziąć pod uwagę, że się trochę ubrudzimy. Tak więc stówka zaoszczędzona. Przebieg przy wymianie oleju. Tak, żeby mieć na pamiątkę. Jeżeli zastanawiacie się, co zrobię ze starym olejem, to stary olej wrzucę do tych baniaczków i zawiozę na stację benzynową. Oni powinni to zutylizować. Więc teraz przelewamy. Tylko jeszcze to umyję. I gotowe. A trzeci od końca to jest właśnie stop, światło wsteczne. Dzień dobry bardzo, nowy dzień i kolejna piękna pogoda. A dzisiaj w planach spawanie tłumika. Udało znaleźć się nową firmę, która może się podjąć tego wyzwania, więc sprawdźmy, czy to zrobią. No i super, gadałem już z szefem. Zrobią to od ręki za 8 dyszek, pospawają mi rurę. Wrzucamy go na podnośnik i gitara. No i zrobione, słuchajcie, elegancko. W międzyczasie zamówiłem też części do kampera. Tu jest chyba chłodnica, tu chyba hamulce, a tutaj amortyzatory. Sprawdźmy te rzeczy, tą paczkę całą. Co tutaj przyszło? Amorki Premium KYB firmy. Czat. Co to jest? Aha, okej. To są końcówki drążków takiej firmy NK.
Dwie sztuki od razu będziemy wymieniać, ponieważ poprzednio mechanik wymienił jedną końcówkę drążka, a drugiej nie. Takie rzeczy powinno się robić chyba parami, więc tak trochę słabo. I druga już zaczęła się też psuć, więc wymienimy dwie od razu. Amortyzatory KYB. Zobaczmy, jak wygląda taki amortyzator. Czemu on jest tak? Taki krótki? Czemu on jest taki krótki? Nic z tego nie rozumiem. Nie wiem, może jakoś trzeba go aktywować. Nie mam pojęcia, o co w tym chodzi. Dalej mamy klocki. Ale konkret. Ja pitole, zobaczcie jakie klocki. To są klocki firmy Febi. I tu jeszcze mamy Brembo. 4. Takie cuda. Zobaczcie. To są hamulce z tyłu. Kurde. O ja pitole. To jest tarcza. No dobra, to jeszcze nam została tylko chłodnica. Zobaczmy sobie chłodnicę. Czy to na pewno jest to? No. Ale wypas. Ale czad. Nie no, to wygląda... Zobaczcie. Tutaj te radiatory. Wszystko na swoim miejscu. Mam nadzieję, że będzie pasowało to. No i za te wszystkie rzeczy zapłaciłem około 1000 zł. I kupiłem to z firmy iParts. Tam akurat fajnie, bo można sobie łatwo znaleźć części do swojego samochodu. Wrzucę tutaj przebitki odnośnie tych cen poszczególnych produktów, bo już nie pamiętam, ale to było około 1000 zł za wszystko, więc super. Wymienimy to i będzie gitara. Kamper będzie jak nowy. No dobra, to wszystko w tym odcinku. Dzięki za oglądanie i do następnego. Hej! Święta.
Ewa, jeszcze dla ciebie torbę zamówiłam. To, co ci mówiłam o tej
Święta w czerwcu.
Tak przy okazji zachęcamy do lajkowania i subskrybowania. Ustawcie również dzwonek, aby być na bieżąco.